Wczoraj robiłam monkey bread i tyle zostało na dzisiaj. <laughs> Jestem zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że chłopcy z takim smakiem zjedzą. Aleksowi też bardzo, bardzo smakowało. Tutaj jest dużo jeszcze karmelu na dole, ale to potem się tym zajmę. Na razie pakuję to, co zostało, te resztki do tych naszych ulubionych pojemników. O, Quitisan, które Wam już kilka lat temu polecałam. To jeszcze jakiś karmel. O, zamykamy. To zabieramy ze sobą. Jeszcze przyznam szczerze, nie mamy konkretnych planów. Dzisiaj się u nas dużo dzieje, bo jest jakiś festyn, jest kino. Myśleliśmy też, żeby może na basen pojechać. Nie wiem, coś będziemy ciekawego dzisiaj na pewno robić. Więc tak, więc to sobie zabierzemy ze sobą po prostu. A ja na razie robię kawę, bo Alex tak mnie zapytał, czy bym nie zrobiła nam kawę, czy nie mam ochoty się z nim napić, więc bardzo chętnie. O. Tylko że ja potrzebuję taką kawę mrożoną, więc ja sobie zaleję tylko taką niewielką ilością wody. I pamiętacie pewnie z poprzednich vlogów ten syrop karmelowy z Lidla, który Wam polecałam i mówiłam, że są jeszcze inne wersje. Jest na pewno wersja waniliowa i też orzech laskowy, który właśnie ostatnio kupiłam. Jest naprawdę pyszny ten syrop. Tak jak Wam mówiłam, nie, nie ma jakichś e, innych dziwnych składników. To na cukru oczywiście jak na syrop, natomiast ma bardzo intensywny smak. I ten karmelowy, i ten właśnie z orzechów laskowych. Więc jeżeli szukacie czegoś ciekawego do kawy, szczególnie teraz w tym sezonie jesienno-zimowym, który się zbliża, to możecie zobaczyć w Lidlu. Dzisiaj mam na sobie sukienkę z Mormoa, tą wersję krótszą, przed kolano, taka zakładana. Pięknie ona wygląda. Mam jeszcze ją w wersji, w sensie inny model, natomiast ten sam wzór, takie delikatne, nierówne kropeczki. Cześć Niko. Możesz się przesunąć?
Ich auch gucken.
Dobrze, zaraz Ci pokażę, myszko. A Ty musisz drugi but ubrać. My się zbieramy i <laughs> chłopcy próbują właśnie bez mojej pomocy ubrać buty i widzę, że Niko super. Idziemy do kina, no chyba tak, chociaż Filip się troszkę gorzej dzisiaj czuje, widzę, że ma kaszel, katar i trochę go to męczy i nie jest w zbyt dobrym humorze, więc nie wiem, czy wyjście do kina to jest dobry pomysł, ale nieważne, ta sukienka Mormoa, szerszy, fajny rękawek, do tego <laughs> oczywiście nie zdziwię Was nerka Uniqlo, żeby mi było wygodnie, bo też muszę dużo dzisiaj z rzeczy zabrać, między innymi właśnie aparat. Na nogach mam te klapki, o których wam, wam ostatnio mówiłam, że to są właśnie z, z, jedna z moich trzech par letnich butów, to są takie brązowe klapeczki skórzane z Mango, kupiłam na Vinted. No i cóż, i tyle. Włosy spięte w koczek, bo jest upał. Nie biorę dzisiaj czapki z daszkiem, bo nie będzie mi pasować, ale okulary koniecznie, a Filip też próbuje sam ubrać.
Pomóc ci, tak? Już. Niko, a tobie pomóc? Hmm? Ty masz, tak? No to jeszcze drugi. Albo ty już masz oba ubrane. Oba masz ubrane, świetnie, to jest od Filipa but, okej. No więc my się powoli zbieramy. Nie wiem, co z tego naszego dzisiejszego wyjścia wy, wy, z wyjścia wyjdzie, no. Nie wiem, co wyjdzie, z tego względu, że właśnie Filip się nieco gorzej czuje. Temperatura też jest zabójcza, plany mamy duże, ale wiecie, trzeba te plany do realiów jakoś dostosować, więc na ile nam chłopcy pozwolą, no na tyle, wiecie, będziemy sobie mogli pozwolić na jakieś wyjście. Plan jest taki, że jedziemy do centrum, tam się przejdziemy, podobno mają być jakieś koncerty na żywo, no i o czternastej trzydzieści jest chyba seans, na który się chcemy wybrać, więc dzisiaj kino, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Bo to wiecie, przy dzieciach nie ma co za dużo planować, bo potem i tak y, różnie z tym wychodzi, nie? Co tam, Niko? Zaraz ci pokażę, okej? Balony, no. Dotarliśmy do kina. Niko, podoba ci się?
Tak.
Fajnie, nie? Już dawno chciałeś iść do kina. Ostatni raz byliśmy na takim krótkim filmie w Walencji, jak byliśmy w tym e, bioparku. Jak tam, Filipku? Jak się czujesz? Filip jest cały mokry, bo się spocił w przyczepce. Gorąco ci było.
Mama, Dodo.
Tam poleci zaraz film. Elemental, nie? Tak? Będziesz oglądać? O, tata załatwił siedzenie, żeby Czaczo trochę wyżej siedział, bo jeszcze jest za mały na to siedzenie. Chodź, mama ci przytrzyma popcorn, a tata cię usadzi wyżej, dobra? Zobacz, dostaniesz takie siedzenie. No, uwaga. Aber ist das bequem? To jest plastik, no? Nie wiem, czy to będzie wygodne dla Filipa, bo to takie plastikowe. A, to jest takie wyrzeźbione. Dobra. Może będzie wygodnie. Filipku? Filipku, jest ok? Wygodnie? Na, er will nicht. Lass das hier. A chcesz zejść, Filipku? Dobra, zaraz. O, teraz usiądź normalnie, proszę bardzo. Weź sobie między nóżki, co? Będziesz trzymać? Proszę bardzo.
Ma.
Proszę.
O, o.
Tam poleci film zaraz. No, super, nie? Alex, und du? Zufrieden? <laughs> No, jak jest popcorn, to wszyscy są zadowoleni. Smacznego. Gdzieś mi się <laughs> dziecko zgubiło. Fajnie, Filipku, nie? Cieszysz się?
Mama.
No jeszcze filmu nie ma, jeszcze musisz chwilę poczekać. Jesteśmy trochę za wcześnie. A ty, Niko, gdzie maszerujesz? <laughs> A Niko się uczy liczyć. Oj. Ty też idziesz z nim? Uwaga, bo ci się ten popcorn wysypie.
Mit den Töten seine Schwester, mit der ich singen kann. Zerstöre alten Outfit.
Witamy się z wami w niedzielę. To była śmieszna sytuacja, ale nie będę opowiadać, bo to jest troszeczkę... Ach, nieważne, nieważne. Witamy się z wami w niedzielę. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo Filip się troszeczkę nie za dobrze czuł, mówiłam wam, ale dzisiaj jest chyba zdecydowanie lepiej. Chłopcy mają kakao, swoje ulubione kanapki z serkiem śmietankowym. Oczywiście ryba w środku, nie? Ulubiony łosoś e, wędzony. Nie, Filipku? Jak się czujesz? Jest okej?
Ja.
Lepiej dzisiaj, nie? My z Aleksem tutaj szakszuka.
Mama, Mama, ich bitte nicht.
Niko, nie, kochanie, jemy tutaj. No nie, zaraz będzie pauza, myszko. Ja tam nacisnę pauzę, bo zapomniałeś. My mamy szakszukę, tutaj mamy sałatkę, po prostu ten miks sałat, który wam ostatnio pokazywałam, pieczone pomidorki z airfryera. Jest jedna papryka, bo jakoś, nie wiem, zniknęły. Mamy kawę, chłopcy mają kakao. No i takie będzie na, nasze śniadanie. Co się dzieje, Niko?
Ich bitte nicht.
Nie, kochanie.
Mama, da, da ist T V, Mama.
Teraz nie, jemy wszyscy razem. Mhm, wiem, kochanie. A ty jak się czujesz? Jest wszystko ok? Będziesz jeść śniadanie?
Ja.
Mm, musimy inhalację też dzisiaj zrobić. Smacznego, chłopcy. To jest serek, mogę ci zrobić kanapkę, jakbyś chciał. Zrobiła się już, nie wiem, która, w pół do pierwszej prawie, ale mam tak, mam zrobiony obiad. Nie podlałam jeszcze roślin, miałam to dzisiaj zrobić, ale
Mama, Loven, Mauer.
rowerem pojedziemy. Nie wiem, czy małym, dużym na pewno. Zastanowimy się, jak zejdziemy na dół, ok? Bo nie wiem, czy w centrum nie będzie zbyt wiele ludzi, żebyś jechał na rowerze.
Mama, ein Sanki
Mówiłam ci, że nie wiem, czy tam są zamki. Zobaczymy. Zawsze jak włączam...
Sanki
Nie wiem, nie wiem, co tam będzie. Zawsze jak włączam kamerę, to po prostu sto pytań do, do mamy, jak zwykle, nie? Tak, sto pytań. <laughs> Zawsze masz do mnie sto pytań, co w ogóle mnie tu swędzi cały czas, sorry, że się tak drapię. I będziemy prze-, przedrzeźniać. W każdym razie zrobiło się już pół do pierwszej, ale obiad mam zrobiony, więc jak przyjdziemy, to nie muszę już się niczym przejmować. Mm, co jeszcze? Pranie wstawiłam, bo chłopcy oczywiście potrzebują jeszcze kilka rzeczy na jutro do przedszkola, więc od razu całą prankę z-, zrobiłam, żeby to mieć też już dzisiaj z głowy, żeby się już wieczorem tym nie musieć stresować. No i tak, miałam podlewać rośliny, ale wam mówię, że chyba dzisiaj już nie zdążę, bo jak wrócimy, więc to ogarnę jutro, jak chłopcy pójdą do przedszkola. Filip się czuje coraz lepiej, więc liczę, że do jutra już będzie super i że będzie chciał pójść, a jak nie, no to najwyżej zostanie ze mną w domu. Ale co najważniejsze, że właśnie ogarnęłam sobie wszystko i teraz na spokojnie możemy iść. A mówiłam wam, że dzisiaj jest jakiś festyn dla rodzin, a szczególnie, szczególnie z myślą o dzieciach, nie tylko słyszy festyn. Już się nie umie doczekać. Myśli, że to będzie to samo, co w tamtym tygodniu na jego urodziny, te takie dmuchane zamki, o których wam mówiłam. Nie wiem, co tam będzie. Ciężko mi jest mu cokolwiek odpowiedzieć, bo nie wiem. To jest jakiś festyn właśnie dla dzieci. A on ciągle pytał, czy będzie skakanie, skakanie. Ja nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Nie nastawia się, że będzie skakanie, bo może się okazać, że będzie coś zupełnie innego, więc nie wiem. Ale próbujemy się właśnie od samego rana tam zebrać i jeszcze się nie udało, a jest właśnie w pół do pierwszej.
Da, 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 Tia.
No, tata powiedział, że są zamki. A ja ci mówię, że nie wiem, że są zamki, więc się nie nastawiaj, bo może się okazać, że nie ma jednak zamków.
Mama
Alex, und du wartest auf mich, oder was? No, a Alex na mnie czeka. Dobra, ja się wyłączam, ubieramy się, idziemy, bo Alex czeka na mnie. Niko ubiera sandały, Filip w ogóle bez butów lata, więc ja nie wiem, tracę ostrość, więc odezwę się do was, albo jak wrócimy, a może uda mi się też na tym festynie coś tam dla was nagrać. Zobaczymy. Coś przypuszczam, że będzie dużo ludzi.
Me, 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 me.
A Filip... Niko, uwaga. Niko stuka w aparat, Filip z balonem, uwaga. Uderzyłeś się w głowę, nie? Bo ty nie patrzysz. <laughs> Moja perła. Cieszę się, że jedziemy na festyn?
Festyn.
Na festyn, no. Serduszko, tak. Pok- pokazujesz wszystkim serduszko.
Warte.
Pięknie.
Warte.
No, czekam. Co tam?
Warte.
Co mi chcesz pokazać?
Oh.
Hmm. Niko się uczy jakichś nowych rzeczy w przedszkolu, tak? Jakieś z paluszkami różne rzeczy. Dobrze, pięknie.
Ihr Herz ist so.
Jak jest serce? Pięknie, herc, no.
Ich so. Was ist das?
Nie wiem, co to jest. Wiem tylko tyle, że mi jest gorąco i chcę już wyjść. Chodź, idziemy, dobrze? Ty już jesteś ogarnięty, idziemy. Tak, jeszcze Filip, Filip też się chce pokazać.
Mama,
Hmm? Idziemy, idziemy. Co się stało? Wlałeś całą wodę? Nie, Niko, nie rzucaj. Podnieś. Musisz poszukać, tam są inne jeszcze konewki, zobacz. Tam są inne konewki. No? Płynie? Nie, nie ma wody. Musisz z, z kimś jeszcze, wiesz? Jeden musi lać wodę, a ty będziesz wrzucać kaczuszki. No daj, o patrz. Gdzie jest kaczka? Tu. Lejemy, no. Ale musisz <laughs> patrzeć. E, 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 powoli, powoli. Płynie? Gdzie ta kaczka jest? A, już chyba na dole. <laughs> Ja. O. Filip się tam kręci, a już mu się znudziło. A Niko chciał wam pokazać lizaka, jakiego zrobił z panią. To była niespodzianka do odebrania, bo na czterech stacjach zrobił zadania różne, pozbierał stempelki. Nie, Niko? I dostałeś niespodziankę. Jabłuszkowy lizak z czekoladą. Ty miałeś ochotę na tą czekoladę, nie? Dobry lizak?
A, Niko, dobra? Tak? <laughs> Jak ty mlaskasz, tak ci smakuje. Piękne zrobiłeś, super. Czy sobie wybrałeś tą posypkę? Świetnie.
Lele helfen bitte?
Dobra.
Ja.
Hej.
Ich möchte ein Bier spielen. Weiß.
No, Philipp, guck mal, er hat auch schon gebaut, ne?
Hier haben wir. Weil äh,
No. Weil du Auto von Philipp nimmst.
Ne.
vierhundert vielleicht, aber viertausend nicht.
Wróciliśmy, jest już wieczorowa pora. Długo nas nie było, ale dużo się u nas teraz w Rheine działo. I ten festyn był dla dzieci i w centrum miasta w różnych punktach były też sceny, były zespoły, był pokaz mody. No dużo się naprawdę działo i chcieliśmy sobie tam pooglądać wszystko. Był taki wyścig, nagrałam wam to, wyścig takich małych, plastikowych kaczuszek. Jeśli się nie mylę, to jest organizowane co roku, to jest taka akcja charytatywna, że chyba tydzień wcześniej, mm, przez weekend możecie taką kaczuszkę, czy nawet więcej kaczuszek kupić. Cel jest właśnie charytatywny, dzisiaj zbierano na jakiś ośrodek dla kobiet i na jakieś tam jeszcze placówki związane z młodzieżą i dziećmi. Natomiast właśnie możecie taką kaczuszkę kupić i potem wielki finał, czyli dziesiątego, dziesiątego dzisiaj września puszcza, puszcza się te wszystkie kaczuszki po rzece. Z tego, co do, usłyszałam, to w tym roku było ich ponad cztery tysiące. No i właśnie te kaczuszki tak sobie płyną rzeką i ta, która dopłynie pierwsza, czy te pierwsze kilka, które dopłynie, ci, co kupili te kaczuszki, wygrywają nagrody. Wydaje mi się, że to tak to, tak to działa, że nic nie pomyliłam. Więc byliśmy na tym wyścigu kaczuszek e, przypadkiem, bo akurat była ta godzina, więc się załapaliśmy. Chłopcy się wybawili na atrakcjach, my wypiliśmy z Aleksem przepyszne, bezalkoholowe mojito. W tym upale to naprawdę zdecydowanie nam pomogło. Byliśmy na gofrach, em, na lodach, co tam jeszcze było. Niko jeszcze dostał w prezencie taki, takiego lizaka z jabłka, to wam pokazywałam. No dużo się dzisiaj działo, więc chłopcy zachwyceni w ogóle. Po, zaraz przyjdę, myszko, zaraz, moment. Mm, poprzedni weekend był intensywny, bo to był weekend urodzinowy Niko, potem był cały tydzień intensywny, bo mówiłam wam, że mam różne terminy z Niko u lekarza, ja mam lekarza i tak dalej, dużo się dzieje i po tym intensywnym te tygodniu jeszcze <laughs> intensywny weekend, więc dzisiaj padam już na twarz. Przyszłam do kuchni, bo oczywiście rano tak szybko wszystko ogarniałam, bo chciałam zrobić jeszcze taką obiado, kolację, żebyśmy mogli teraz zjeść, jak wrócimy, że mam znowu taki burdel, za przeproszeniem, że szkoda gadać, ale mam Zmywarkę chyba umytą, tak. Troszkę niedosuszona widzę, ale mam zmywarkę do wypakowania. Mm, więc to sobie szybko ogarnę. Tutaj mam też kilka takich większych garnków, to sobie je umyję ręcznie tym mydłem doktor Bronner's, to pójdzie ekspresowo. No i właśnie mam taką obiado, kolację szybką z HelloFresh. Fasolkę robiłam w airfryerze, tak samo kocham. E, pomidorki koktajlowe z airfryera, no po prostu smak genialny, więc tak. Do tego mam placki ziemniaczane tutaj przygotowane i jeszcze mam um, sałatkę w lodówce, ale specjalnie ją schowałam, żeby właśnie była taka fajna rzeźka i chłodna. E, no, że jak będziemy jeść, <laughs> Jezu, sorry, ale nie umiem się już wygadać, bo po prostu upał nie z tej ziemi. Do tego jestem po tym całym weekendzie, w ogóle całym tygodniu wykończona. No i tak, jeszcze właśnie teraz mnie czeka robota, ale tak sobie pomyślałam, że teraz jest jeszcze taka normalna w miarę pora, więc póki chłopcy tam się bawią, to ja sobie zrobię porządek. Mm, I jutro nie będę musiała z rana nic zrobić, więc to jest super. A zawsze się śmieję w poniedziałki, jak vloguję, że po weekendzie jest zawsze co do, co do sprzątania. No i rzeczywiście, teraz tak patrząc na moją kuchnię, zresztą wam pokażę, żeby nie było, że ja sobie tak, wiecie, tylko, tylko opowiadam. Tylko rzeczywiście, że tu jest chaos. To właśnie zawsze po weekendzie jest sprzątanie, mimo że coś tam przez weekend zawsze zrobię, to jest chaos w poniedziałek, ale tym razem nie będzie chaosu, ogarnę to sobie wszystko teraz. Mm, a potem może zrobimy sobie jakąś pielęgnację. Mam ochotę sobie dzisiaj zrobić szczotkowanie twarzy, o tym wam nie wspominam, a to jest super sprawa. Więc tak, może sobie nałożę też maseczkę. Zobaczymy, zrobię sobie dzisiaj na pewno jakiś taki wieczór spa. Ostatnio was na społeczności, na moim drugim kanale pytam właśnie, co będziecie dzisiaj robić dla siebie, jeżeli znajdziecie dosłownie chwilkę. No i domowe spa było najniżej, nie wiem, najmniej z was wybrało tą opcję, najwięcej chyba wypicie w, w spokoju kawy i przeczytanie kilku stron książki, która od dawna na was czeka, więc, więc ja dzisiaj wybieram tą ostatnią opcję, domowe spa. Właśnie nie zawsze jest na to czas, a dzisiaj myślę, że Przy, przyda mi się po pierwsze po całym tygodniu, chłopcy na pewno padną mi dzisiaj szybko do łóżka, jutro zresztą przedszkole, więc też nie będziemy, chłopcy nie będą długo siedzieć, więc ja będę mieć czas, żeby znowu o siebie troszeczkę zadbać, więc dzisiaj wybieram domowe spa, ale zanim przyjemności, to najpierw obowiązki. No i teraz wygląda to o wiele lepiej. Ja już po zimnym prysznicu powiem wam, że uwielbiam to robić. Jak jeszcze rok temu pomyślałabym, że no nie da się po prostu, nie da się wysiedzieć pod zimnym prysznicem, że najwspanialsza jest woda ciepła i tak dalej.
Że jak sobie w ogóle można coś takiego robić, żeby stać pod strumieniem zimnej wody, tak od tego roku pokochałam. I to jest moja codzienna rutyna właśnie. Ostatni etap właśnie pod prysznicem to jest lanie całego ciała <laughs> lodowatą wodą. I powiem Wam, że świetnie ujędrnia ciało. Mam nadzieję też, że w tym sezonie jesienno-zimowym zobaczę um, wzmocniony układ odpornościowy, że jak chłopcy przyniosą coś z przedszkola, to że ja nie będę od razu mieć kataru czy tam kaszlu, zobaczymy, ale też działa tak, wiecie, pozytywnie na układ nerwowy, obniża poziom kortyzolu. No naprawdę jest bardzo dużo takich pozytywnych aspektów zimnego prysznica, więc jeżeli nigdy nie brałyście właśnie czy, czy kąpieli, czy, czy, czy też nie byłyście pod prysznicem, oblewając się zimną wodą, to warto sprawdzić, ale najpierw poczytajcie sobie na ten temat, bo to jest naprawdę mega interesujące i ma bardzo dużo właśnie takich pozytywnych, mm, pozytywnych właściwości, nazwijmy to tak. Dobra, nieważne, ja już na serio dzisiaj padam. Zaraz sobie robię oczyszczanie twarzy i zaraz mi się wyładuje bateria. Oczyszczanie twarzy, olejek Ionique, chyba tak się ta marka nazywa. Później, jak wszystko zmyję, to szczotkowanie twarzy to też jest ostatnio e, moje odkrycie, ale na razie Wam nie zdradzam nic więcej, może będziecie widzieć po mojej twarzy jakąś różnicę. Fajny, taki delikatny peeling e, twarzy. No i później znowu jeszcze raz zmywam całą twarz, bo wiadomo, że ten martwy naskórek się łuszczy, i nawilżanie. A nawilżanie znacie, bo już Wam te kosmetyki pokazywałam, których używam. Więc takie będzie dzisiaj zakończenie dnia. Taką pielęgnację sobie zrobię, a na dzisiaj się z Wami żegnam, bo zaraz się mi wyładuje aparat, więc mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. Zostawcie kciuki do góry i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, ściskam, buziaki, pa pa.